Cześć, witaj na moim kanale. Słuchaj, dzisiaj chciałem poruszyć taki drażniący temat, drażniący nas wszystkich, no, mnie, ciebie jako mojego klienta, w ogóle wszystkich ludzi. Chciałem poruszyć temat wykwitów wapiennych na różnego rodzaju produktów betonowych. Zachowałem się po prostu jak klasyczny, prosty klient. Chciałem znaleźć pomoc w internecie. No i co? Pierwsze co robiłem, wiadomo, mam grafitową płytę taką chodnikową wiodącego producenta kostki brukowej w Polsce. No i co? I ona ma być grafitowa, nie? Ale ona, ona nie jest grafitowa, bo ona jest taka biała. No, ona nie jest grafitowa, jest biała. Więc co? No, wziąłem telefon, zacząłem grzebać, szukać yy, pomocy z tym. No to co? Pierwsze co zrobiłem, no to wpisałem jedno z sławnych forum yy, budowlanych i zacząłem szukać właśnie odpowiedzi na takie rzeczy. Znalazłem takie pytanie tutaj pani. Yy, pani pisze tak, że kostka miała być grafitowa, natomiast zamiast grafitu jest szara. No i co tam? Wiadomo, tutaj ma jeszcze zastrzeżenia co do, co do położenia takiej kostki czy płyty, tutaj nie pisze. No podobno tak musi być, tutaj pisze. I dostała taką odpowiedź od obsługujących ten portal budowlanych, że na kostkach brukowych i takich właśnie tego typu produktach może pojawiać się tak zwany wykwit wapienny, nie? Czyli biały nalot o różnorodnej intensywności, który powstaje w procesie naturalnego dojrzewania betonu. I teraz co dalej? Ślady tego typu są skutecznie rozpuszczalne i wypłukiwane podczas opadów atmosferycznych. I teraz co najważniejsze, co może potrwać od kilku miesięcy do kilku lat. Czyli co? Yy, kilka miesięcy albo kilka lat? To tyle mam czekać na to? Mało tego, słuchaj, dalej zacząłem szukać. Pisałem do internetu bardzo proste pytanie. Ile czasu schodzą wykwity takie wapienne? I tutaj dostaję odpowiedź. Jest to zjawisko całkowicie normalne. Wykwity w żaden sposób, wiadomo, nie wpływają na wytrzymałość i trwałość kostki. Biały nalot, który jest niczym innym jak osadem wapiennym, zniknie zwykle po dwóch, trzech latach. No to co, dwa, trzy lata? Mam czekać tyle? Dobrze, sformułowałem inaczej to pytanie. Ile czasu schodzą wykwity? Wpisałem normalnie w Google. Może on utrzymywać się na kostce przez okres od około roku do kilku lat, w zależności od zakresu zmian. Co warte, tutaj piszę, tak, co warte podkreślenia, wykwity podlegają zanikaniu pod wpływem warunków atmosferycznych i codziennego użytkowania nawierzchni, więc mają charakter przejściowy. Tylko że nikt tutaj nie pisze, że to przejście może trwać trzy lata albo cztery lata. No i teraz co? Znowu nasuwa się pytanie, No to co, dwa, trzy lata? pięć lat czek- czekać mam tutaj na to, żeby to się wypłukało? Jak ja nie chcę czekać, ja chcę mieć to teraz od razu zrobione. Więc zacząłem szperać dalej. Ile czasu schodzą wykwity? Znowu. Może on utrzymywać się na kostce przez okres około roku do kilku lat. W zależności od zmian, co warte podkreślenia, wykwity podlegają zanikaniu pod wpływem warunków atmosferycznych i codziennego użytkowania nawierzchni, więc mają charakter przejściowy. No tak, tylko że przejściowy charakter, no tyle lat. No i teraz znowu nasuwa się pytanie, no jak to, dwa lata, cztery lata mam czekać, żeby, żeby to zeszło? To co, ja nie mogę mieć teraz od razu ładnie, tylko, tylko mam dwa, cztery lata czekać? Dalej. Problemy z kostką brukową pisałem dalej. Na produkowanych wyrobach betonowych może występować warstwa jasnego nalotu, będąca osadem wapiennym, zwanym wykwitem. Poczekajcie, tylko sobie odbiorę telefon. Dobra, telefon odebrany. Przepraszam Cię za tą chwilę przerwy. I teraz dalej czytam. Pod względem chemicznym są to osady nierozpuszczonego w wodzie węglanu wapnia, który odkłada się na powierzchni betonu. I to jest wszystko. Więc co dalej? No dalej zostaję z tym problemem sam. Więc gdzie sięgam? No sięgam do producenta, tam gdzie jest to robione. Wpisuję sobie warunki gwarancyjne na takie rzeczy w ogóle. I o co chodzi? To jest gwarancja jednego z wiodących polskich producentów i tu mamy ujęte, bo to jest bardzo takim drobnym druczkiem napisane, że gwarancje nie są objęte produkty sprzedawane jako pozagatunkowe i teraz tak, nie są traktowane jako wady. Punkt B. Wykwity wapniowe w postaci nalotów na powierzchniach produktów. To nie jest, to nie jest traktowane jako wada. Czyli to jest normalne i całkiem dopuszczalne, że tak się dzieje i tak mam mieć przed domem po prostu siwą, siwą płytę, siwą kostkę zamiast grafitowej, to mam ją mieć siwą, taką białą z wykwitem wapiennym, ponieważ to producent dopuszcza. I teraz tak, naloty, czyli wykwity wapniowe, są w betonie zjawiskiem naturalnym i przejściowym, które powinny zanikać z czasem. No ale producent znowu nie mówi, ile czasu ja mam czekać, żeby mi ten wykwit paskudny na środku mojego chodnika przed domem zeszedł. Dobra, no to myślę, to może ten jeden producent taki jest, może drugi będzie inny, tak? Więc co? Więc poszedłem do drugiego. A drugi pisze tak. Gwarancją nie są objęte wady lub uszkodzenia produktów powstałe w wyniku. I teraz jest tak. Punkt czwarty. Wykwity wapniowe w postaci nalotów na powierzchniach produktów w ogóle nie jest objęte gwarancją. Czyli znowu jestem zapędzony w kozi róg. Dobrze, no to może jeszcze jakiś inny producent. Weźmy sobie, o, tutaj jest taki dość duży producent, też polski.
Wykwity wapienne. Taka regułka tu jest. Na powierzchniach betonowych elementów brukowych, kostka brukowa, krawężniki i tym podobne, mogą występować wykwity wapienne w postaci białych nalotów. Tak nas informuje producent. Występowanie powyższego zjawiska jest związane z naturalnymi procesami zachodzącymi w dojrzewającym betonie i nie wpływa negatywnie na jego właściwości. No bo wykwit nie wpływa negatywnie, zgadza się. Wykwity nie są wadą wyrobu. Tak ma być, to jest normalne. Podlega zani- podlegają zanikaniu pod wpływem warunków atmosferycznych oraz poprzez normalne użytkowanie nawierzchni. Czyli co? Czyli my musimy chodzić po tym wykwicie przed domem, po to, żeby go wytrzeć nogami i mamy cały czas patrzeć na niego, prawda? Dwa, trzy lata, pięć lat i tyle. Tam poprzednio czytałem, może już wystarczy tego, poprzednio czytałem, że pani mówiła, że jak jest woda, no to, no to, no to jest lepiej to wygląda. No to sprawdzimy, jak ten wykwit na tej grafitowej płycie zachowa się pod wpływem wody. Biorę pędzel, patrzcie. No to rzeczywiście wygląda lepiej, jak jest mokry, nie? To co? No to będziemy patrzeć na tę płytę tylko wtedy, jak jest mokra, nie? Nie będziemy patrzeć, albo gości będziemy zapro- zapraszać tylko wtedy, jak, jak będzie, jak będzie deszcz i wtedy będziecie mieć ładnie przed domem i tyle. No ale co? Pogoda przyjdzie, słoneczko poświeci, zagrzeje się płyta i zrobi się to wszystko z powrotem szare. No i tak ten wykwit tutaj przebija. No i wygląda fajnie, elegancko, czyli zostajemy z problemem sami sobie na pastwę losu. No i teraz co, kochani, co mamy z tym zrobić? No ja mam sposób na to. Mam sposób na to, co mówiłem Wam kiedyś o tym w poprzednich filmach. Zamawiacie u mnie produkt do usuwania takich wykwitów i bierzecie się za taki temat tu i teraz, zaraz, od razu. Usuwacie to, nie patrzycie na to dwa lata, trzy lata, pięć lat, tyle ile tam sobie kto napisał, tylko usuwacie to natychmiast, impregnujecie i jest po sprawie. To jest załatwione. Nie ma problemu z wykwitem. Ja będę teraz Wam pokazywał. Widzicie, już zapomniałem, ponieważ to jest środek bardzo żrący. Przepisy B H P nas obowiązują, tak Was szczególnie i mnie też. Okulary, kochani, rękawice kwasoodporne muszą być. Zakładamy rękawiczki, bo muszą być. Zresztą Wam tutaj pokażę, jak bardzo mocno jest to. To jest pędzel, którym robię właśnie próby. Tak wygląda blacha na tym pędzlu, właśnie skorodowana od kwasu solnego. Kupujecie ode mnie taki produkt, wysyłam go Wam za pobraniem do domu, bez żadnych pośredników i usuwacie wykwity od razu, teraz, zaraz, a nie czekacie dwa trzy lata, tak jak producent nam kazuje czekać.
I cieszycie się wyglądem ładnej grafitowej kostki albo płyty betonowej od razu, ponieważ z wykwitami i z producentem nie wygracie. Taki jest mój wniosek, że kupując grafitowe produkty trzeba się od razu nastawić psychicznie. Musicie się nastawić na to, że będą wykwity. Kochani, usuwamy te wykwity, nie patrzymy na to, tylko usuwamy. Patrzcie. Moczymy. Robi się piana, czyli jest wykwit. Węglan wapnia jest jak byk na tej płycie. Robimy to raz, dwa, trzy. Przejeżdżamy to i po sprawie. Raz, dwa, trzy. Ja to Wam kawałek tej płyty zostawię, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Kochani, tyle trwało usuwanie wykwitów z tej płyty. Ja biorę teraz wodę i myję to, płukam, żeby po prostu to neutralizować. Płukamy to. Teraz jak widzicie, to już tutaj, zobaczcie, widzicie, ja Wam tutaj odchylę może tą płytę. Zobaczcie, jaka jest różnica na mokrej płycie. Widzicie, tu jest węglan wapnia, a tutaj płyta odzyskała swój kolor, odzyskała swoją barwę i tu ma kolor grafitowy, taki jak kupiłem, taki jak za niego zapłaciłem, a nie biały, siwy, taki przed domem. No ja tutaj wezmę jeszcze, mam tutaj taką szmatkę, przetrzemy to troszkę, żeby to może schnięcie przyspieszyć. No, zobaczcie. To już widać po prostu, jaka jest różnica, jaka jest kolosalna różnica. Tu mamy wykwit, a tu mamy zmiażdżony wykwit. O, jego już tutaj nie ma. Jego już tutaj nie ma. I teraz, kochani, taka płyta nadaje się do impregnacji. Tą płytę trzeba zaimpregnować, żeby utrzymać taki efekt ożywienia. Ja mam tutaj taki impregnat. Nagram może jeszcze film z impregnacji tej płyty, ale to może w późniejszym czasie. Może Wam rzucę jeszcze zdjęcie, jak ona wyschnie za jakieś półtorej, dwie godziny. Tak chociaż troszkę podesnie, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Ale co, kochani, generalnie zamawiacie u mnie taki produkt, wysyłam go Wam za pobraniem do domu i tyle. I to jest cała bajka z wykwitami u mnie. U mnie się to robi po prostu tak, a nie czeka się dwa, trzy lata, pięć lat. Dziękuję Ci za uwagę. Pisz do mnie, zasubskrybuj mój kanał, skomentuj, dzwońcie do mnie przede wszystkim, nie bójcie się, dzwońcie do mnie, pytajcie. Jestem od tego, żeby Wam pomóc. I tyle. Subskrybujcie mój kanał jeszcze raz, to bardzo mnie motywuje do pracy i do następnego filmu. Pozdrawiam Cię. Do zobaczenia. No i co tutaj, kochani, dwie godziny minęły.
No tutaj jest jeszcze mokra ta płyta, no ale tu ewidentnie widać, ewidentnie widać po prostu różnicę między tutaj usuniętym tym wykwitem, a nie usuniętym. No, no sami sobie odpowiedzcie, czy chcecie mieć tak przed domem jak tutaj, czy może już inaczej od razu tu i teraz. Także pozdrawiam Was, Jackie Was też pozdrawia i powodzenia z wykwitami.